Witajcie na vlogu. Dzisiaj mamy bardzo dużo do ogarnięcia z rana. Zbieramy się i lecimy na Ateny. Mamy 2 godziny drogi.
Czekajcie na materiały z Aten. Z Epidavros odjeżdżamy z żalem, bo to była najlepsza miejscówka, na jaką trafiliśmy kiedykolwiek naszym kamperkiem. Byliśmy dookoła otoczeni górami. Mieliśmy zatokę z krystaliczną wodą. Do miasteczka z restauracjami i sklepami było jakieś 10 minut na nogach. Strach stąd odjeżdżać, bo mam obawę, że już nie znajdziemy takiego fajnego miejsca. Jakby tego było mało, to w Epidavros jest jeszcze taki ogólnodostępny kran.
Dzisiaj śniadanie w trasie. Jemy greckie burki.
Autostrada oczywiście pusta i to nawet ta prowadząca do stolicy kraju.
W drodze do Akropolu już możemy spotkać ślady naszych starożytnych przodków.
Weszliśmy na sam szczyt pod Akropol. Mamy bilety na co?
Na Akropol, antyczną Agorę, Bibliotekę Hadriana i szkołę Arystotelesa i też inne atrakcje.
Idziemy zwiedzać. Widok na miasto i starożytny teatr. Widać, że jeszcze funkcjonuje, bo jest oświetlenie zamontowane. Fajnie byłoby iść na taki spektakl.
Siedzimy i podziwiamy Akropol i dla mnie to jest niesamowite uczucie chodzić po tym samym bruku, po którym chodzili ludzie żyjący jakieś 3000 lat temu.
Było się tu i tam, ale takiego czegoś to ja sobie nie przypominam.
Tutaj 2000 lat temu rozwijała się sztuka i kultura. Teraz możemy tylko podziwiać ruiny.
Na przykład Pantenon jest w renowacji i nie ma możliwości wejścia do środka.
Obeszliśmy już cały Akropol, teraz zmierzamy w kierunku świątyni Zeusa Olimpijskiego.
Tutaj normalnie po ulicach sobie tak żółwie chodzą.
Były ujęcia stamtąd, czyli z Akropolu. Teraz jesteśmy przy świątyni Zeusa. Trafiliśmy do klasycznej alejki, ale spoko, bo zdarzają się sklepy z prawdziwą sztuką. To już któryś z kolei. Znajdujemy się właśnie w bibliotece Hadriana, czyli w miejscu, które powstało około 2000 lat temu. I zawsze, kiedy jestem w takim miejscu lub podobnym, zastanawiam się, co te mury i budynki już widziały, co widzą teraz i co będą widziały jeszcze, czego się już nie dowiem. Zawsze bardzo trudno jest mi to zrozumieć i wyobrazić.
W tym więzieniu siedział człowiek, który pewnego dnia powiedział: wiem, że nic nie wiem.
Ja chcę znaleźć jeszcze jednego żółwia. Wracamy już do domu, bo jak się złaziliśmy po tych Atenach. Nie, nie powiem, że nogi mi chodzą, bo to niekulturalnie. <laughs> Dawać mi żółwia.
Fajne.
Jest. Mam. Ostatni żółw w tym sezonie.
Już wróciliśmy do domu. Zmęczeni, ale szczęśliwi. W takim miejscu zaparkowaliśmy za darmo. Bardzo blisko Akropolu. Na nogach jakieś 20 minut.
Jesteśmy całkiem bez planu, nie wiemy, gdzie jechać, gdzie spać, trzeba coś pokminić.
Nigdzie nam się nie śpieszy.
Okej, właściwie w centrum Aten mamy taki parking przy morzu z widokiem na miasto. Będziemy próbowali tu przenocować. Nie, to nie jest fotomontaż. Przenieśliśmy się kilometr dalej, bo tam był straszny młyn. A tutaj też nie będzie spokojnie.